Witajcie, wagi. Jak widzicie, u mnie już wiosennie. Posłuchajcie prognozy tarota na marzec. Więc tak, drogie wagi. W marcu nie powinnyście narzekać na zdrowie. Będziecie miały więcej siły i ochoty do życia. Jedyny wasz problem to myśli i blokady wewnętrzne. Ale myślę, że jak nadejdzie wiosna, to je wreszcie pokonacie. W sferze uczuciowej widać, że próbujecie się bronić przed osobą, która być może was kocha. Jesteście chłodne i znowu wzbraniacie się przed uczuciami. Może to z powodu rozsądku, ale uważam, że warto dać sobie szansę, ponieważ karty tutaj pokazują, że jeśli zrobicie to, otworzycie się na uczucia innych, dacie sobie szansę, czeka Was romantyczne spotkanie i wiele fajnych chwil. Natomiast w związkach może nastąpić ochłodzenie, ale na krótko. Wyjaśnicie sobie pewne sprawy i myślę, że czeka Was także czas pełen romantycznych uniesień. Natomiast jeśli chodzi o sprawy finansowe i zawodowe, to marzec będzie bardzo przychylny dla Was. Osiągniecie to, o co walczyłyście. Czeka Was uznanie i nagroda. Tylko oczywiście nie spoczywajcie na laurach, bo tutaj rycerz kielichów pokazuje, że możecie się za bardzo rozmarzyć i przestać logicznie myśleć. Fantazjowanie nie jest złe, ale czasem trzeba się obudzić.
No ale ten miesiąc taki będzie dla Was. Będziecie bardzo skupiać się na swoich emocjach. Będziecie też poznawać wiele nowych osób. I to nie tylko na drodze zawodowej. Karty mówią też, że w marcu musicie ostrożnie podchodzić do swoich planów, nowych planów. Powinnyście skupić się na systematyczności w swoich obowiązkach, sumienności, a także nauczyć się odpowiedzialności. I tutaj też karty przestrzegają przed pochopnym, przed pochopnym wydawaniem pieniędzy, bo tutaj widzę, że mogą jednak przyjść nagłe wydatki. I także nie powinnyście w marcu planować żadnych podróży. Jeśli macie ochotę, to po prostu przeczekajcie ten czas. I w końcu myślę, że pod koniec marca, może jak naprawdę przyjdzie wiosna, będziecie mogły gdzieś się wybrać, ale teraz lepiej tego nie robić. I karta Lenormand, myszy, mówi, że mówi o stracie, kradzieży i oczywiście nerwach z tym związanych. Dlatego powinnyście być ostrożne w swoich, wszelkich swoich działaniach. Czy to w pracy. Powinnyście unikać osób, które są nieszczere wobec was. Albo próbują podgryzać wasze stanowisko, bo myszy podgryzają. I, ale szczególnie jednak radziłabym wam uważać na sferę materialną.
Po prostu musicie uważać. Natomiast przesłanie dla Was na marzec brzmi: odejdź, nie tkwi w niezdrowej sytuacji. Podejmij działania, by się uwolnić i skorzystaj z drzwi, które się wtedy przed Tobą otworzą. Więc, yy, drogie wagi, jeśli Was teraz trapi jakiś problem, jakiś kłopot, macie jakieś zmartwienie i nie, wie, nie wiecie, co macie zrobić, jak się zachować, jak postąpić, to to jest właśnie dla Was odpowiedź. Należałoby po prostu podjąć decyzję, zamknąć za sobą drzwi i uwolnić się od tego, co Was dręczy i nie pozwala normalnie funkcjonować. Po prostu czasem trzeba zamknąć za sobą drzwi i wyzwolić się, czy to od złych ludzi, czy sytuacji. Także takie jest przesłanie dla Was. Możliwe, że odpowiada na Wasze pytanie albo na to, co Was dręczy. Drogie wagi, to by było wszystko, co chciałabym Wam przekazać. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Dziękuję za subskrypcję. I jeżeli podoba się Wam mój sposób przedstawiania kart, to bardzo proszę o, o subskrypcję. Oczywiście jest to rozkład ogólny, więc nie z każdym będzie rezonował. Więc jeśli macie jakiś problem, to zapraszam na osobiste czytanie. Odpowiedź na jedno pytanie to koszt dziesięć złotych, a rozkład partnerski, jeżeli macie jakieś wątpliwości uczuciowe, To dwadzieścia pięć złotych. Jeżeli potrzebujecie tego, to piszcie do mnie na maila. I jeszcze raz dziękuję za wysłuchanie wagi. Życzę Wam udanego miesiąca, pokonania problemów i oczywiście uśmiechu na twarzy. Do usłyszenia.